Dzień dobry. Witam zza kierownicy Seata Tarraco. Po raz kolejny, ale to jest inny samochód. To jest inne auto i to powiedziałbym zupełnie inne, ponieważ nie tylko mamy tutaj dwulitrowy silnik TSI o mocy 190 koni mechanicznych, ale również skrzynię DSG i adaptacyjne zawieszenie. Wszystkie trzy te elementy mają ogromne znaczenie dla oceny tego auta, a pojeździliśmy sobie całkiem dużo. Oczywiście zgodnie z najnowszymi wytycznymi koniecznie musi być włączony od uruchomienia silnika aktywny nadzór nad pasem ruchu, czego nie znosimy, bo wrażenie jest albo jakby auto ściągało, czyli miało uszkodzone koło lub geometrię nieprawidłową, albo jakby ktoś nam wyrywał kierownicę najzwyczajniej w świecie. W każdym razie, jak już się odłączy tę akurat pomocnicę, to auto bardzo mile zaskakuje precyzją prowadzenia i ogromnym spokojem, stabilnością. Owszem, zauważyłem to już w poprzednim teście, w którym jeździłem z najmniejszym silnikiem benzynowym, 150-konnym, i też to chwaliłem, ale tutaj jest to zupełnie, zupełnie innego rodzaju stabilność. Nie ma już tutaj wrażenia ociężałości. Wręcz przeciwnie, auto jest bardzo mile żwawe, chociaż, jakby to powiedzieć, zupełnie nie jest to typ żwawości, która by się nam chciała w jakiś sposób kojarzyć z mocą 190 koni mechanicznych z benzynowego silnika. Próba przyspieszenia 0-100.
Próba przyspieszenia 60, 100, 80, 120, 100, 140. Nie, zupełnie nie. Tym bardziej, że zarazem przy maksymalnie spokojnej, ostrożnej, ekologicznej wręcz jeździe, nie ekonomicznej, a o piętro wyżej, ekologicznej jeździe, mamy spalanie 8,7, 8,8 z trasy. Natomiast zupełnie rozczarowuje spalanie w mieście, gdzie jest to 11,7 do 12. I naprawdę nie da się z tego zejść. Także tu denerwuje, że już od 100 km na godzinę wzwyż mamy bardzo głośne szumy opływowe. Nie jest to coś, czego by się człowiek spodziewał po samochodzie marki mocno aspirującej do pozycji co najmniej Skody, jak nie wyżej. Oczywiście w grupie Volkswagena, a już szczególnie za te pieniądze, bo to nie jest tanie auto. Natomiast to, co wymaga pochwalenia, wymaga, poza wszelką dyskusją, poza stabilnością prowadzenia i precyzyjnym układem kierowniczym, to jest ogromny komfort jazdy na tym adaptacyjnym zawieszeniu. Do tej pory bezdyskusyjnym królem w grupie i w tej serii samochodów był Volkswagen Tiguan. Bardzo wygodnie się jeździło również Kodiakiem, Skodą, ale to się w żaden sposób nie da porównać z tym, co oferuje nam Seat Tarraco. Jeżeli mamy adaptacyjne zawieszenie i Przestawimy je w tryb komfort, tak jak mam w tej chwili, to no, resorowanie jest na po prostu poziomie bardzo, bardzo dobrej limuzyny klasy średniej. A przypominam, jest to auto bazujące na technice kompaktu. Kompaktu, czyli albo Volkswagena Golfa, albo Seata Leona. Oczywiście jest dużo większy, ma dużo większy rozstaw osi, zupełnie inaczej rozłożoną masę i gdzie indziej środek ciężkości. Ale no mimo wszystko technicznie to jest kompakt. Podobnie jak i jego bracia oczywiście. Natomiast jego zachowania w sensie wybierania nierówności, nawet dźwięku, z jakim wybiera nierówności, to jest po prostu godne najwyższej pochwały. Szkoda, wielka szkoda, że cała reszta samochodu nie dorasta do tego. Bo gdyby choć była mowa o naprawdę dobrym wyciszeniu. O. Wyciszenie jest znakomite przy prędkościach miejskich, czyli w polskich warunkach tak do 80 km na godzinę, w zależności od rodzaju drogi, po której się przemieszczamy. Natomiast przy już trasie 90 i więcej, przy drodze ekspresowej, to już zaczyna być wręcz męczące, a na autostradzie same szumy opływowe są wręcz ogłuszające. To bardzo dziwne jak na grupę Volkswagena, bo zwykle w tej grupie nikt sobie nie pozwala na takie ułomności. Niemniej warto rozpatrzeć kandydaturę tego samochodu, ale według mnie z całą pewnością ani nie z bazowym silnikiem 1.5 benzynowym, ani nie z dwulitrowym silnikiem benzynowym 190-konnym. Dlaczego? Dlatego, że ten bazowy kompletnie nie wystarcza do napędzania tak dużego auta w sposób inny niż, powiedzmy, tak przysłowiowo taksówkarski. Co zresztą i tak nie da efektu, na który liczy taksówkarz w tym powiedzonku, czyli minimalizacji zużycia paliwa, po prostu dlatego, że praw fizyki pan nie zmienisz i nie bądź pan głąb. Ten duży i ciężki samochód napędzany małym silniczkiem zawsze będzie od niego wymagał ogromnego wysiłku. Ale Po co? Po co, skoro w ofercie są znakomite diesle? I nie trzeba daleko szukać. Dwulitrowy TDI o mocy 150 koni mechanicznych to jest wszystko, czego nam potrzeba w rodzinnym SUV-ie tego typu. Po prostu więcej nie ma sensu, a mniej, niby moc jest ta sama, co w tym najmniejszym silniku benzynowym, ale za to 320 Nm maksymalnego momentu obrotowego i sam charakter diesla sprawiają, że auto jest po pierwsze o wiele, wiele żwawsze. Nie żeby było tak szybkie oczywiście jak 190-konna benzyna, ale za to z dieslem będziemy mieli spalanie na poziomie 7 litrów, a z benzyną co najmniej 10,5 w przypadku tego małego lub 11,7 jak tu. Więc wybór jest wręcz oczywisty. Coś jeszcze przyszło mi do głowy. Nie wiem, czy zdołam na szybko znaleźć jakieś wystarczająco paskudne miejsce, w sensie nawierzchni, ale bardzo warto podkreślić, że tenże adaptacyjny system zawieszenia tutaj z adaptacyjnymi amortyzatorami o zmiennej sile tłumienia, którą notabene można przestawić całkowicie w tryb automatyczny i ona się wtedy przystosowuje do zarówno sposobu jazdy, jak i trwającego kilkanaście sekund, co najmniej kilkadziesiąt sekund podłoża, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że zastosowane tutaj adaptacyjne amortyzatory radzą sobie wręcz fenomenalnie, nawet z wyjątkowo paskudnymi podłożami. Naprawdę wyjątkowo. O, przecież tu zaraz będzie ulica Szyszkowa, słynna na całe województwo mazowieckie. Poczekajcie jeszcze chwilę, do przejechania został kilometr. Sami zobaczycie, co to zawieszenie potrafi. A na razie dopowiem tylko tyle, że Wykończenie tego samochodu jest połączeniem całkiem przyzwoitego, na niezłym poziomie tworzywa sztucznego w górnej części i wybranego naprawdę po taniości, ale tak do bólu, tworzywa sztucznego poniżej, tak od wysokości, o, mniej więcej tej. To, co przy tym cieszy, to fakt, że spasowanie tego wszystkiego jest dużo, dużo powyżej przeciętnej. Spasowanie tego wszystkiego oceniam na 7, może nawet 8 w 10-stopniowej skali. Chociaż jakość tworzyw to jest w tej samej 10-stopniowej skali z trudem 5. Nie ma nie tylko mowy o flokowaniu kieszeni, chociaż żeby było śmieszniej, dywanik tutaj zastosowano przynajmniej na zewnętrznej części. To jest śmieszne. Ale od wewnątrz już jest twardy, nieprzyjemny plastik. No cóż, taka uroda tej marki. No i uwaga, jesteśmy na ulicy Szyszkowej. Owszem, zawieszenie jest głośne, ale po pierwsze, daleko mu do hałaśliwości zawieszenia pneumatycznego, bardzo daleko, a po drugie sposób wybierania nierówności. Jadę w trybie komfort, także zupełnie naturalnym cały czas. Wybieranie nierówności jest po prostu szokująco dobre. Oczywiście ja czuję, po czym jadę, ale nie odczuwam żadnego dyskomfortu. To jest naprawdę fascynująca rzecz, jak na ten typ samochodu. Tym bardziej, że po ulicy Szyszkowej jeździłem przecież i Skodami, i Volkswagenami. I nawet jeżeli bardzo wysoko oceniałem ich adaptacyjne zawieszenie, mówię tu o Kodiaku i Tiguanie, to na ulicy Szyszkowej kończyła się wysoka ocena. O, tutaj w skali bezwzględnej do 10 to jest mocne 8, a jak na zawieszenie nieaktywne i niepneumatyczne, to jest niebywale wysoka ocena. Tutaj się należą najwyższe brawa i wyrazy uznania dla Seata.
Warto by było dopieścić parę innych detali. Na przykład sprawdzić, co najbardziej odpowiada za szumy opływowe. W tym przypadku jestem prawie pewny, że chodzi o przednie słupki. Oczywiście ukształtowania słupków nikt nie zmieni, ale przebieg ich uszczelek na przykład może zmienić bardzo, bardzo wiele. I myślę, że to Seat powinien zrobić. Drugi podejrzany to są uszczelki w przedniej krawędzi drzwi. No i oczywiście lusterka. Ale ja stawiam tutaj na słupki i przednią krawędź uszczelek drzwi. Zróbcie to, ludzie. Z tym zawieszeniem jest to naprawdę fascynująco przyjazne auto. Ale z tym silnikiem ma równie mało sensu jak z silnikiem 1.4 czy 1.5, jaki w tej chwili tam pakują. Tu powinien być 150-konny dwulitrowy diesel. Dziękuję, do widzenia.